W wielu konfliktach, zwłaszcza tych zbrojnych, wielkich, ale także w wymiarze takim bardzo indywidualnym, dochodzi do sytuacji bardzo trudnych. Ale człowiek wierzący powinien zawsze mieć tę opcję przebaczenia. Powinien przewidywać, że będzie czas na przebaczenie. Przebaczenie chroni przed zemstą, chroni przed odwetem, takim dzikim, nieuzasadnionym. Oczywiście mamy prawo uczestniczyć w wojnie obronnej i to dzieje się na Ukrainie, ale nie mamy prawa do tego stopnia nienawidzić, żeby nie móc przebaczyć. I papież Franciszek, kiedy pojechał do kościoła w Iraku, to właśnie pierwszą rzeczą, do której zapraszał, to było przebaczenie. Myślę, że w dzisiejszych czasach, kiedy jest erupcja nienawiści, niechęci, chrześcijanin musi wiedzieć, również na Ukrainie, prędzej czy później musi być przebaczenie.